Na początek bardzo dobra informacja. Flatout cztery jest lepszy niż Flatout trzy. Tylko zanim wpadniecie w euforię, pragnę przypomnieć, że Flatout trzy wyglądał następująco. Prawda jest taka, że zrobienie lepszej gry niż trójka, nazywana najgorszą grą na Steamie, nie jest wielkim osiągnięciem. Ba, nie jest żadnym osiągnięciem, ale nie popadajmy w negatywne tony i kontynuujmy tę recenzję w pozytywnym nastroju. Ja nazywam się Szymon Libert, jestem znany także jako Hed i dzisiaj zrecenzuję dla was Flatout cztery z uśmiechem na ustach. Tylko czy będzie to uśmiech szczery? Seria Flatout jest z nami już od dwa tysiące czwartego roku, kiedy to wyszła pierwsza odsłona serii, która zachwycała świetnym pomysłem na rozgrywkę, bo za zderzenia i niszczenia elementów otoczenia nabijaliśmy pasek dopalacza oraz ciekawym, dość przyziemnym modelem jazdy. Spójrzcie tylko, jak sympatycznie te samochody bujają się na wertepach. Druga część, wydana w dwa tysiące szóstym roku, dorzuciła do tego znacznie lepszą oprawę wizualną oraz jeszcze bardziej podkreśliła rolę destrukcji. Tym razem na ekranie działo się naprawdę dużo. Mimo tego gra była przejrzysta i dawała kontrolę nad samochodami. Dwójka rozbudowała też akcent z jedynki polegający na tym, że mogliśmy wystrzelić kierowcę. Słowem, Flatout dwa poprawił formułę na wiele sposobów i dorzucił do niej kilka groszy. Później pojawiły się dwie kolejne edycje dwójki na nowe platformy i niestety studio Bugbear zostało odstawione na rzecz innego dewelopera. Era post-Bugbearowa przyniosła potworną wersję Flatouta w postaci gry na konsolę Wii, komórki czy wreszcie wspomnianego Flatout trzy. Tak wygląda. Analizując wnikliwie historię serii, opracowałem linię jakości, która prezentuje się następująco. E, nawiasem mówiąc, jeśli potrzebowalibyście takich wykresów, to ja na zlecenie mogę wykonać. Nota historyczna jest istotna z dwóch powodów. Po pierwsze, by pokazać, że czwórka jest po raz kolejny nowym startem, bo zmienia się wydawca i dystrybutor, a po drugie, by pokazać, że ten nowy start próbuje bardzo mocno przypodobać się miłośnikom tej lepszej strony Flatouta, czyli jedynki i dwójki. W Total Insanity otrzymujemy więc tryby i styl rozgrywki najbardziej zbliżony do drugiej odsłony serii. W podobny sposób zorganizowano tryb kariery, gdzie zaliczamy turnieje i wyzwania, w tym bitwy samochodowe na arenach, a także ulepszamy samochód w dość prosty sposób. Powracają także minigierki oparte na strzelaniu kierowcą i cieszeniu się jego pokracznym ragdolem.
Sam styl rozgrywki również chce przybić piąteczkę z dwójką. Nabijamy nitro przez niszczenie otoczenia i kraksy z innymi zawodnikami, a same areny są wypełnione po brzegi elementami, które można, mówiąc eufemistycznie, lekko przyhaczyć. Na pierwszy rzut oka Flatout cztery wygląda obiecująco, do czasu aż wydarzy się coś takiego. Czwarta część serii bardzo chce imitować starsze gry, lecz zawodzi w podstawowych aspektach. Gra ma absolutnie przedziwny model zniszczeń, którego praktycznie nie zauważa się podczas gry. Nie chodzi mi już tutaj nawet o to, że ma on wymiar czysto kosmetyczny i nie wpływa na rozgrywkę, bo to byłoby jeszcze do przyjęcia. Gorzej, że po prostu niszczenie się samochodów jest mało satysfakcjonujące wizualnie. Kompletnie tego nie czujemy. Bardziej boli, czy wręcz irytuje, to, że model kolizji z obiektami koresponduje przede wszystkim z podtytułem gry. To całkowite szaleństwo. System fizyki, fizyki jazdy oraz konkretniej fizyki zderzeń w tej grze najbardziej kojarzył mi się z Mafią trzy zmieszaną z Gran Turismo pięć. Samochody mają swój ciężar, ale zachowują się jak kosmiczna sonda w próżni, kręcąc bączki dookoła dziwnych osi albo reagując przesadnie mocno na drobne wybrzuszenia terenu. Nic nie irytuje bardziej niż moment, w którym tracisz prowadzenie, bo samochód nagle koziołkuje wściekle po spotkaniu z czymś, czego nawet nie widać. Takie sytuacje w czwóreczce zdarzają się niestety często. Można wręcz odnieść wrażenie, że na niektórych segmentach mapy umieszczono niewidzialne pułapki, by graczowi nie szło zbyt łatwo. No właśnie, taki stan rzeczy maskuje chyba trochę to, że sama gra jest stosunkowo prosta, jeśli tylko nie stracimy kontroli nad pojazdem i widzimy, co się dzieje. Czwórka jest czasami zupełnie nieprzejrzysta. W grze, w której można niechcący wykonać manewr kosmicznej śruby po rozbiciu się na piętnastu pikselach wystających z podłoża, taki stan rzeczy jest po prostu męczący. Trudnością nie są same wyścigi, lecz przedarcie się przez nieprzystępny wygląd i systemy gry, co jest podejściem afirmującym przede wszystkim masochizm. Ja na przykład lubię ból, zawsze mam pod ręką rytualny nóż do samookaleczeń, ale tu chodzi o inną kategorię cierpienia. Flatout cztery boli trochę w duszy, bo ma zadatki, ale te zadatki wpadają w otchłań nijakości, na której zostały osadzone. Gdybym nie był recenzentem, zostałbym poetą słowa, ale jestem recenzentem, więc muszę użyć dosadnej frazy. Kurwa, nie grajcie garbusem. Jeden z pierwszych samochodów Flatout cztery to absolutna świnia podłożona przez twórców. Tym popierdem nie da się zająć żadnego sensownego miejsca w starciach na arenie.
A podczas wyścigów trzeba dosłownie wstrzymać oddech. Zbyt duży powiew wiatru może wytrącić garbusa z trajektorii lotu. Powiedziałbym, że to zaleta, bo samochody się od siebie różnią, ale po paru turniejach męczarni tym motoryzacyjnym neandertalczykiem przeklinam go na wieki. I teraz powiecie sobie, że przekreśliłem tę grę całkowicie, wyżywając się brutalnie nawet na małym Bogu ducha winnym samochodziku. No nie, tak nie jest. Powiedziałbym, że znalazłem w Flatoucie cztery parę momentów, kiedy bawiłem się nieźle. W trybie wyzwań jest na przykład taki tryb, gdzie wyścigi polegają nie na tym, kto zajmie pierwsze miejsce, lecz na tym, kto nabije więcej punktów za zniszczenia. Fajność polega na tym, że mnożnik punktacji jest tym wyższy, im lepsze miejsce zajmujemy. Gdyby taka wariacja rozgrywki była tą podstawową i rozwijaną przez twórców, grałoby się w to naprawdę nieźle, bo wszystkie te przypadkowe kraksy wywołane przez nie najlepszy system jazdy i kolizji można by zrekompensować w ten sposób, że wcale nie musimy się ścigać, możemy wygrać na bazie punktacji. Jest to związane też między innymi z tym, że Flatout cztery stawia na nieco inny model jazdy. Nie spodziewajcie się tutaj czytelnych obrazków znanych z Flatouta jeden i dwa. Ta gra przypomina bardziej takie serie jak Motorstorm czy chociażby Burnout. Autorzy zwiększyli znaczenie nitro, stawiają na szybszą, mniej czytelną rozgrywkę i chociaż nie idą aż w taki absurd, jak zrobił to Flatout trzy, to moim zdaniem odrobinę przesadzili. W Total Insanity grałem w dwóch trybach. Irytacji tym, że znowu wypadłem z trasy przez jakiś dziwny artefakt. I drugi tryb, którego nie pamiętam, bo, bo wyparłem go z pamięci. Tym drugim trybem był no, <laughs> tryb zombie, czyli znudzenie. Mówiąc krótko, jest progres. Progres względem trójki, ale wciąż o osiągnięcie poziomu jedynki i dwójki można pomarzyć. Tak czy inaczej, jeśli taka tendencja wzrostowa zostałaby utrzymana, to być może gdzieś na poziomie szóstki albo siódemki otrzymamy dwójkę. I tą dziwną matematyką żegnam się z wami. To wszystko. Czas na napisy końcowe.